Witajcie, tutaj Kinja z zespołu PimpWalk. Zapraszam Was serdecznie na koncert mojej kapeli PimpWalk w ramach naszej trasy Accidentally on Tour, promującej epkę Accidentally on Purpose. Tym razem zagramy w klubie Moria w Toruniu siedemnastego marca o godzinie dziewiętnastej. Razem z nami zagrają zaprzyjaźnione bydgoskie zespoły Okasz i Infliction. Będziemy grali w ramach trasy Accidentally on Tour, promującej naszą najnowszą epkę Accidentally on Purpose. Wjazd dziesięć złotych. Będzie konkurs. Będziemy grać dla Was w Chojnicach, w pubie Cornell osiemnastego marca. Zaczynamy o godzinie dziewiętnastej. Zagrają z nami y, kapele Okasz i Infliction z Bydgoszczy. Zaczynamy o godzinie dziewiętnastej. Y, planujemy sporo atrakcji, między innymi konkurs. Pierwsze trzy osoby, które podadzą nam podczas przerwy między naszymi numerami tytuł piątego kawałka z tego krążka, otrzymają te właśnie płyty. Taka mała dla Was podpowiedź. E, Tytuły naszych kawałków z Accidentally on Purpose będziecie mogli znaleźć w takiej krótkiej zajawce, którą umieściliśmy na YouTubie. E, Link do niej znajdziecie na naszej stronie w w w kropka pimpwalk kropka p l, na Facebooku, na MySpace'ie. Widzimy się w Chojnicach, w pubie Cornell osiemnastego marca, godzina dziewiętnasta. W Toruniu siedemnastego marca o godzinie dziewiętnastej.